Czy mężczyzna chce z Tobą być? Zobaczymy, w jakich ty jesteś dzisiaj energiach i ten rozkład jest twój. Ty jesteś dzisiaj w energiach takich energicznych, rozmawiasz dzisiaj, pozytywnych. Z jednej strony gdzieś ma, miałaś męczę, męczącą sytuację z mężczyzną, gdzieś ty przeżywasz, aha, bo między wami nie ma szczerych rozmów i możliwe ty też jakoś myślała o tym. Ale w całości w energiach jesteś takich mm, normalnych, gdzieś tam. Aha, jednak myślała o mężczyźnie, że mężczyzna na odległość. Nie jakoś tak, dobrze, no ale jesteś w pozytywnych energiach. Z jednej strony rozmawiałaś e, z koleżanką możliwe i w dobrych jesteś. Chyba że też możesz nie pokazywać swoją energię. Zaraz zobaczymy, w jakich ty jesteś tak naprawdę. Ale z wyglądu ty pokazujesz, że wszystko ok, wszystko super. Dobrze. No zobaczymy, czy mężczyzna chce z tobą być. Czy mężczyzna chce z tobą być? Ogo, a między wami tutaj niemożliwość być razem. Każdy gdzieś tam na coś czeka. Ty jesteś w chłodnych energiach, tak jak ja mówiłam, że ty jesteś w chłodnych energiach, ale pokazujesz, że ty jednak jesteś w pozytywnej energii. Ty starasz się um, być taka piękna, seksualna, przyciągająca, dobra, miła. I tu, że ty tęsknisz za mężczyzną, jakoś tak to pokazano, chociaż ty jesteś w chłodnych energiach. Mm, jakoś widzę, że mężczyzna nie pokazuje swojego takiego nastawienia. On od ciebie idzie. Ty chociaż chłodna w energiach, ale ty tęsknisz za mężczyzną, ty masz uczucia do mężczyzny. I mężczyzna może być młodszy od ciebie, ale to nie zawsze e, tak jest. Ale, ale. Dlaczego niemożliwość być razem? Dlatego, że nie ma szczerych rozmów. I dlatego, że tu musi być rozmowa, przyciągania e, macie e, między sobą. I mężczyzna naprawdę, tak jak patrzę, on długo czeka na ten szans, żeby pokazać szans o uczuciach swoich. Tutaj nie chodzi o to, że on cię kocha, na razie nie widzę tego. Tutaj więcej pokazano to, że ty, że on czeka na to, żeby dostać te, te uczucia, jakoś tak, żeby utrzymać te uczucia, szans na uczucia, na miłość, na to, żeby pokazać swoje uczucia, jakoś tak.
I powiem, że on tutaj... Ogo, wypadły karty, zaraz zobaczymy, co za karty. I, i tu ciekawo to, że on rozumie, że to może być związek szczery, szczery i to też niemałoważne. Chociaż jakaś niemożliwość jest być razem. Może to, że ty jesteś obrażona, zła. Mhm. To będzie poważna rozmowa o uczuciach. Mężczyzna... Um, tutaj jakoś tak droga jest, no nie mogę zrozumieć od kogo. Zaraz zobaczymy. Mężczyzna może być na odległość i tak jakby może być, że wieczorem przyjedzie na poważne rozmowę. Jakoś tak to będzie. Mężczyzna też w chłodnych energiach może być tak. Każdy jest mądry, każdy ma swój charakter, każdy ma takie podejście, że coś nie tak, to powiesz i ty i on jesteście w jednakowych energiach, w jednakowych charakterach, chociaż mężczyzna sam po sobie tak jakby pokazuje, że on idzie tak jakby po lekkości, to wygląda na to, żeby przyjść i pójść. Jakoś tak, ale on teraz po prostu nie widzi tak, żeby to był stabilny związek. On tego nie widzi. On na razie idzie tak, że jemu odposuje to, że ty ciekawa jesteś, jemu bardzo dobre z tobą. I on rozumie, że ma uczucia, ale jakoś tak, że między wami nie ma tych uczuć, że każdy gdzieś tam nie pokazuje, że um, z jednej strony ty coś mówiłaś o uczuciach może być, ale mężczyzna nie. A mężczyzna nie, nie, tutaj mężczyzna chłodny, on o swoich uczuciach, on teraz tak jakby chce przyjechać i coś powiedzieć. A co ty chcesz powiedzieć? A co ty chcesz powiedzieć? A, o związku. Jednak jemu ciekawo to, żeby być w związku z tobą. No, o, stabilny związek, powiem, że cały czas tak jakby myślę o tym. On po prostu chce związek, ale tam, gdzie, żeby jego naprawdę, gdzie naprawdę jest miłość. On chce być pewny w tym, że jego będą kochać. Oto jakoś tak mężczyzna chce w związku być kochanym bardzo. I on przyjedzie i pokaże, dlatego on taki ostrożny, dlatego on nie pokazuje swoich uczuć. A, a czemu? A ciekawe. Zaraz zobaczymy jeszcze. On nie mówi o swoich uczuciach. Tutaj tak jakby on chce to zrobić, ale na razie on jeszcze nie robi. To może być niespodziewana taka sytuacja, że on znienacka może być po prostu taka, że on będzie siedzieć i nagle sobie w głowie ułoży, że ja muszę jej powiedzieć o tym.
I on taki, ja jadę do niej, bo tutaj może być taki kontakt wieczorem, jakoś tak pokazano, że mężczyzna chce pokazać to, że on może być mężczyzną, z którym można mieć stabilny związek, ale on mówi, że, że ja chcę, żeby mnie kobieta do mnie miała miłość i żeby mówiła, że ja cię kocham i cały czas trzymała mnie w głowie. Jakoś tak on to pokazuje. A, no dobra, to każdy myśli, że chce, nie? Żeby to... Ale jakoś od kobiety on to czeka. Nie, nie on będzie tak jakby mówić o swoich uczuciach, a on czeka to, że kobieta ma mówić, że ty u mnie najlepszy, ty u mnie idealny, ty u mnie taki naj, naj, naj. A czemu? No to ciekawe, jeszcze raz zobaczymy. To, że on chce być z tobą, to wiadomo, już po kartach widać, ale to ma być poważna rozmowa, ale on chce widzieć i słyszeć, że on, ten mężczyzna, że on chce czuć to, on chce, żeby to było. A pokaż, dlaczego ty tak chcesz? Bo on długo czeka na to. I, i jemu to, to czekanie już zmęczone, on taki przeżywa, że jakoś em, nie ma u niego e, tak jakby szczerości jakoś tak. Aha, zaufania nie ma. On czeka, żeby było zaufania, a on nie ma tak jakby takiego zaufania do kobiet. Tutaj wcale on nie ma zaufania do kobiet. To nie chodzi o to, o ciebie. Tu wygląda mężczyzna, on już długi czas tak jakby nie może ufać kobietom i on jakoś przyjmuje kobietę tak, że mm, on może jakoś nie ma pewności w kobiecie, że kobieta e, może odejść, kobieta może... E, a jakie kłamstwo? Może w rozmowach, ta, on, ja mówię, że on tak jakby w rozmowach, on chce czuć ta miłość, on chce, żeby w rozmowach była miłość, pokazania, szczerość taka, żeby mm, nie było tak jakby e, tego, że ograniczenia, on chce czuć to, on chce sam mówić, no on chce, żeby kobieta jemu też mówiła o uczuciach swoich. Jakoś tak to pokazano. I on może nie ufać kobietom i nie być z kobietą. Dlatego on mówi, że, że dlaczego, e, dlatego to niemożliwe, że on nie jest pewny w tym, że kobieta może tak kochać mocno. To jakoś tak to pokazano. Hm. No, chce być z tobą, ale mm, trochę problemem idzie to, że on uczy się ufać kobiecie, Ale jemu jest bardzo ciężko. W rozmowach nie ufa. Po prostu on, jemu wydaje się, że jego oklamują, że kobiety tak jakby nie mówią prawdy, od jakoś tak to pokazane. No i dlatego on broni się, można powiedzieć, od tego, ale chce być z tobą, chce.